Sebastian Szymański zdobył bramkę kontaktową w meczu Fenerbahce z Galatasaray. Polak trafił na jeden dwa, dzięki czemu dał kibicom Fener nadzieję na odwrócenie losów spotkania. Dwa najlepsze zespoły w Turcji spotkały się już na etapie ćwierćfinały w krajowym pucharze. Zwycięzca rywalizacji awansuje do półfinału, gdzie czeka już Konyaspor. Dla Szymańskiego to już siódmy gol w tym sezonie. Pomocnik zdobył trzy bramki w lidze i dołożył do tego dwa trafienia w Lidze Europy oraz jedno w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Reprezentant Polski ma też na koncie aż dziewięć asyst. Sporo brakuje mu jednak do pobicia swojego wyniku z zeszłego sezonu, gdy miał udział aż przy trzydziestu dwóch golach. Dobra forma dwudziestopięciolatka zwróciła jednak uwagę poważnych graczy na rynku transferowym. Niedawno pisaliśmy, że Sebastian Szymański znalazł się na celowniku Tottenhamu i Nottingham Forest. Kto wie, być może już za kilka miesięcy ofensywny pomocnik zamelduje się w Premier League. Polscy kibice na pewno by sobie tego życzyli.